Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna. Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną. Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków.
Ach. Siema wszystkim, z tej strony ACCPE TV.
Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Dzisiaj zagramy w Gothic trójka. Miałem już tą serię na kanale, a już przerwę zrobimy o tej serii.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty.
Żeby poustawić, żeby lepiej chodziło i nie było lagów podczas nagrywania.
Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnice tych ruin.
Kupiłem lepszy sprzęt i powinien już tak się nie przycina jak na tym starym laptopie.
Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Przecież nie przycina.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii.
Miałem długo nie było tej serii, a powróciłem.
Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
Musiałem przerwać przerwę, bo mi się już lakowała ta gra. Teraz lepiej powinno chodzić. Zobaczymy, jak będzie chodziło pod nagranem.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii. Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania. Jeśli dostarczysz mi 10 roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne. Ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Właśnie.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
Nie misji są teraz.
Pokaż mi swoje towary.
Co ty masz ten sprzęt? Moje jest, a on co on tu kupiena? Najdrogie, ja nie mogę.
Tylko przestań się obijać.
Dobra, wykonam misję tą u niego.
Gdyby to było takie łatwe. Żartujesz sobie? Dobrze ci radzę.
Wszystko jest możliwe.
Dziki.
Tylko przestań się obijać.
Co, jest ciemno.
Gdyby to było takie łatwe.
Czy zajmujesz się również trenerami?
To zapatrzymy z wilkiem. Szukamy leśnicze rośliny. No, długo ten filmik nie będzie trwał.
Pokaż mi swoje towary.
Co ja tu piszę? No, obóz.
Zajmij się swoimi sprawami.
Muszę pracować.
To pracuj jak musisz. 10 roślin leczniczych.
Gdyby to było tak.
Może upalujemy się? Czarny, ile jedna? Czy się uda nam, czy nie? O, nie udało się. Dobra. Szkoda. Dobra. Szukamy. Nie mam już tych leśniczych roślin. No, że leśnicze już mam ich sporo. Dobra, zaraz pójdziemy.
Mleko smola. Co tu robisz? Jestem zarządcą.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Co tu potrzebujesz? Drewno opałowe.
Jasne, czemu nie?
Potrzebujesz jeszcze czegoś? Jeśli znajdziesz jakieś towary gotowe do wysyłki, przynieś je tu i... Czy to Dzięki, ale...
Ten filmik za długo nie będzie trwał.
Znajdę dla ciebie przyjemność. Udaj się do łowców na północy. Oto ryby. A, beczki pełne ryb. Świetnie. Oto twoja nagroda. Przyniosłem ci drewno opałowe. Świetnie. Daj je tu i zdobądź resztę.
Dobra, idziemy, zanieśmy te
Jasne.
ziele leśnicze.
Nie zawracaj mi głowy. Wiesz do roboty.
Gorzej już być nie może.
Nie zawracaj mi głowy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Człowieku, ale jestem głodny. Lepiej obaj będziemy mieć kłopoty. Zajęty jestem. Mimo wszystko lepiej odejdź sobie, albo będziemy mieć kłopoty.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją wiedzą.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Przestań szybciej uszyć. Tu, aj, drogie te nauki są, ja nie mogę.
Naucz mnie czegoś o alchemii.
Jak produkować ogniste strzały?
Nie jesteś na to gotowy.
O nie!
Nie jesteś na to gotowy.
Kurde.
Dobrze. Nie jesteś na to gotowy.
Tu ile muszę tego mieć?
Dobrze.
Może teraz?
Chcę ważyć mikstury many.
A, mikstury many. Bardzo przydatna rzecz. Są źródłem czystej, magicznej mocy. Istnieją różne przepisy na te mikstury. Wybierz którykolwiek, znajdź składniki i do dzieła.
Nie wiem o nim zbyt wiele.
Coś tam.
Nie jestem magiem ognia. Choć nie.
Nie jesteś na to gotowy.
Czemu nie?
<clears throat> Dobrze. Dalej. Dobrze. Nie jesteś na to gotowy. Nie masz dość złota.
Nie mam. Właśnie nie mam.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Nie masz dość złota.
Czemu wszyscy na te złoto tak skaczą?
Nie masz dość złota.
Pokaż towary.
Pokaż mi swoje towary.
Naszym kurczę mogę zarobić pieniądze.
Muszę orkowi miecz sprzedam. No, sprzedam to. Dobra, jeszcze czegoś się musimy nauczyć.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Nie jesteś na to gotowy. Nie jesteś na to gotowy.
A raczej ja będę gotowy.
Dalej.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Brak ci doświadczenia.
Boisz się zaryzykować? Chcesz dożyć końca życia, aby być.
Już mam. Mam jeszcze 4 doświadczenia.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Tutaj będzie 2 razy.
Dobrze. Dalej.
I w tym 2 razy.
Naucz mnie czegoś o alchemii.
Tak trzymać.
Raz. Dwa.
Dobrze. Brak ci doświadczenia.
Dobra. Ach. Dzięki za oglądanie. Następny odcinek jeszcze nie wiem kiedy będzie. Chcę zobaczyć, jak zareagujecie na ten odcinek po dwóch latach się siostrą, nie wiem. Nie. Po roku chyba. No po roku nagrałem trzeci odcinek. Czwarty to już będzie. Dzięki za oglądanie. Jak się podobał wam filmik, dajcie łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo chcę do końca tego roku uzbierać 1000 subskrypcji.
Potrzebujesz czegoś innego?
Po połowy was ogląda mój kanał, a nie subskrybuje. Sorry za ten, co tak dziwnie powiedziałem, dziwnie mówię, ale sporo osób, no, sporo osób ogląda, a nie subskrybuje kanału mojego. Dzięki za oglądanie, ja się sobie zapisem. To będzie to.
No, dzięki za oglądanie i zapraszam do oglądania filmików i subskrybowania kanału. Siema, siema. Wszystkiego dobrego życzę i dużo zdrówka.